Cza, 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 2, 3, cza, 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 2, 3, cza, cza, cza.
Zawsze tak powtarzam i teraz tym bardziej powtarzam, bo widzę, jakie to jest trudne zajęcie, tańczenie profesjonalnie z tancerzem. Zgodziłam się dlatego, że jest to akcja charytatywna. Tylko i wyłącznie dlatego. Zawsze amatorsko, nigdy nie uczyłam się profesjonalnie, tylko gdy brałam ślub, to z mężem kilka wzięliśmy lekcji, żeby ten walc ładnie wyglądał na ślubie, bo to taki jakby wyjątkowy dzień, natomiast nigdy nie sądziłam, że będę tańczyć czacze i uważam, że nadal jest to za szybki taniec jak dla mnie. <laughs> Chociaż każdy uważa, że do mojej osobowości i temperamentu pasuje szybki taniec, taki jak czacze i został mi właśnie przedstawiony czacze, ale teraz nie wiem, czy nadążę w szybkiej czaczy do muzyki. Będę się starała.
3, cza, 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 2, 3, cza, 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 2, 3.
Bardzo dobrze, nie mogę narzekać, jest bardzo ambitna, ćwiczy ostro, obiecuję, że będzie ćwiczyła w domu, także myślę, że wszystkie kroki, które do tej pory ćwiczymy na zajęciach, będą super wyćwiczone jako praca domowa i na pewno sobie z nimi poradzi. Układ przygotuję ja z pomocą mojej żony, tanecznej partnerki i choreografię będziemy dopiero tworzyć. Dzisiaj może zaczniemy jakiś począteczek, bo jeszcze nie otrzymaliśmy muzyki, także czekamy cały czas na podkład muzyczny, żeby do niego ułożyć odpowiednią choreografię.